Łazienki Królewskie to największy kompleks pałacowo-parkowy w Warszawie. Ich historia jest niezwykle bogata, ale myślę, że bardzo mocno wpisały się w duszę i serca warszawiaków, którzy uwielbiają spędzać tu czas wolny. Ich historia sięga XVII wieku, gdy na polecenie Stanisława Lubomirskiego wybudowano tutaj pawilon ogrodowy z łaźnią. I to właśnie od tej łaźni mają swoją nazwę, Łazienki Królewskie. W 1764 roku zostały wykupione przez Stanisława Augusta Poniatowskiego, który szukał miejsca na letnią rezydencję. Przyszły król szukał miejsca z dala od Warszawy, gdzie będzie mógł podejmować gości. Wybrał Łazienki, Łazienki, które oczywiście dopiero później znamy pod ich nazwą. W 1764 roku przechodzą na własność przyszłego króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i przyszły król niemalże od razu zabiera się do ich zmiany, do tak naprawdę modernizacji, do rewolucji. Mówi się, i tak naprawdę taka jest prawda, że Łazienki Królewskie przypominają, albo mają być raczej alegorią rządów Stanisława Augusta Poniatowskiego, króla, który z jednej strony zapisał się jako ten, który był świadom rozbiorów Polski, ale z drugiej strony jego zwolennicy mówią, że starał się modernizować kraj, starał się, by Polska była krajem nowoczesnym, zmodernizowanym i takie też są łazienki. Łazienki, w których króluje ład, w których króluje tak naprawdę porządek i to ma być właśnie ta przenośnia rządów króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Król Poniatowski bardzo szybko każe przerobić łaźnię na pałac na wodzie. Pałac na wodzie, który widzimy i który znamy z dnia dzisiejszego. I tak naprawdę to jest centralny punkt Łazienek, to staje się centralnym miejscem i symbolem również Warszawy. Król Stanisław August Poniatowski przekształcił pawilon ogrodowy z łaźnią w klasycystyczny pałac na wyspie, który obserwują Państwo za moimi plecami. Pałac, który szybko stał się sercem i duszą warszawskich Łazienek i całego tego kompleksu. Budowa sali balowej Pałacu na Wyspie trwała równolegle z obradami Sejmu Wielkiego i uchwalaniem Konstytucji 3 maja, czyli bardzo ważnymi datami w historii Polski. Król Stanisław August Poniatowski zapisał się również w historii jako ten, który dążył do stworzenia tutaj nowoczesnego, dużego muzeum. Jego kolekcja była ogromna, w której przede wszystkim brylowały Obrazy autorstwa Holendrów. Król upodobał sobie malarstwo holenderskie i bardzo dużą część kolekcji właśnie przyozdobił tą kolekcją Pałac na Wyspie. Pałac na Wyspie, który również później odegrał znaczącą rolę w historii Polski. Król Stanisław August Poniatowski posiadał ogromną kolekcję sztuki, przede wszystkim rzeźb, grafik, obrazów i w myśl idei króla z 1792 roku miało powstać tak naprawdę tutaj pierwsze nowoczesne, publiczne muzeum. Wraz z inwentarzem z 1795 roku dowiedzieliśmy się, że kolekcja króla liczyła blisko 2300 obiektów, a więc bardzo duża kolekcja, którą król Stanisław Poniatowski chciał udostępnić Polakom, chciał udostępnić warszawiakom. Król Stanisław August Poniatowski jednak nigdy nie doczekał końca prac w swoich ukochanych Łazienkach. Przyszły rozbiory, król musiał opuścić terytorium Polski. Zmarł w 1798 roku w Petersburgu i nigdy nie zobaczył tak naprawdę finałowych prac w Łazienkach Królewskich. Po śmierci króla Stanisława Augusta Poniatowskiego Łazienki Królewskie odziedziczył książę Poniatowski. W 1817 roku Poniatowscy sprzedali rezydencję carowi Rosji Aleksandrowi I i Łazienki Królewskie przeszły w ręce dynastii Romanowów, w których tak naprawdę były przez blisko 100 lat. Wybucha pierwsza wojna światowa i Rosjanie wywożą stąd co tylko się da. Wywożą rzeźby, malarstwo, wywożą wszystko to, co ma jakąkolwiek wartość. Ale niedługo później wszystko to wraca ponownie do Łazienek, wszystko za sprawą pokoju ryskiego. Łazienki Królewskie przechodzą na skarb państwa jako to, co było w rękach Rosjan i w okresie międzywojennym pełniły bardzo ważną funkcję w życiu stolicy, ale w życiu również całego państwa. Pałac na Wyspie jako rezydencja ostatniego króla Polski ma bardzo duże znaczenie symboliczne dla warszawiaków, dla Polaków, którzy odwołują się do niego. Przypomina o ideach wolności, przypomina o wszystkim tym, co Polakom jest bliskie i co dla Polaków jest ważne. W okresie międzywojennym oczywiście Pałac na Wyspie pełnił funkcje różnego rodzaju, ale tutaj podejmowano polityków, tutaj toczyło się życie polityczne. W 1940 roku Łazienki Królewskie zostały zamknięte przez Niemców. Wstępu tu nie mają warszawiacy, wstępu tu nie mają Polacy, ale niedługo później, bo po wybuchu Powstania Warszawskiego, po upadku Powstania Warszawskiego Niemcy chcieli wysadzić pałac na wyspie. Wywiercono kilkaset otworów, ale do dzisiaj nie wiadomo, czemu Niemcy ostatecznie nie zdecydowali się na wysadzenie pałacu. Ostatecznie zdecydowali się jednak na spalenie go. Pożar, który był ogromny, objął bardzo szybko drzewostan, objął pobliskie budynki. Szacuje się, że około 25% drzewostanu doszczętnie spłonęło. Niemcy oczywiście ograbili bardzo szybko rezydencję w Pałacu na Wyspie i inne warte uwagi, wartościowe przede wszystkim obiekty. Wszystko to zostało wywiezione do rezydencji Hansa Franka. Kończy się druga wojna światowa i kraj przystępuje do odbudowy. Podobnie jest, jeśli chodzi o Łazienki Królewskie. Pierwsze sale odrestaurowane oddano do użytku 16 maja 1960 roku. I Łazienki Królewskie od tego czasu nieprzerwanie są otwarte do dzisiaj. Tak naprawdę łazienki, które widzimy w tym momencie, przechodziły swoją ewolucję, przechodziły swoje zmiany. Wszystko za sprawą remontów i zmian, które oczywiście miały miejsce po drugiej wojnie światowej, ale również miały miejsce współcześnie, bo także teraz, także w ostatnich latach Łazienki Królewskie przechodziły remont. Łazienki Królewskie to nie tylko przepiękna architektura, ale również, a może przede wszystkim wspaniałe ogrody, w tym te historyczne. Ogród królewski, ogród modernistyczny i ogród romantyczny. Łazienki Królewskie to jedno z ulubionych miejsc wypoczynku warszawiaków. Nic dziwnego, bo w centrum stolicy zajmują one 76 hektarów, w tym prawie 5 hektarów wód. To ogromny teren zielony w samym centrum Warszawy, który tak naprawdę służy warszawiakom do dnia dzisiejszego, którzy warszawiacy tłumnie odwiedzają łazienki po to, by zażyć kąpieli słonecznych, po to, by odpoczywać tak naprawdę w centrum miasta, bo rzut beretem od Łazienek Królewskich są najważniejsze instytucje państwowe. Mamy kancelarię premiera, mamy ministerstwa, mamy ambasady, czy mamy wreszcie Belweder i to wszystko tuż obok Łazienek Królewskich, pięknego miejsca, pięknych terenów zielonych. Pomnik Fryderyka Chopina, wybitnego polskiego kompozytora, to jeden z najbardziej znanych na świecie polskich monumentów. Stoi on w pobliżu Pałacu Belwederskiego i Alei Ujazdowskich. Autorem pomnika jest wybitny malarz, rzeźbiarz i muzyk przełomu XIX i XX wieku Wacław Szymanowski. Nieodłączną częścią pomnika stał się okrągły basen wodny z czerwonego piaskowca, a także oddalone nieco tło naturalnej zieleni. W sezonie letnim w każdą niedzielę odbywają się tu koncerty chopinowskie. A przynajmniej tak było przed pandemią koronawirusa, ale mamy nadzieję, że wrócą te czasy, gdy pod pomnikiem Chopina warszawiacy mogli słuchać jego utworów tłumnie, tak naprawdę przychodząc w to znane miejsce spotkań.
Mamy nadzieję, że historia Łazienek Królewskich Was zaciekawiła, a teraz pora się sprawdzić. Jaki jest jeden z najsłynniejszych zabytków z Królewską Galerią Obrazów w Łazienkach? Pytanie drugie. Jaki obszar zajmują Łazienki Królewskie w Warszawie? Pytanie trzecie. W którym wieku i przez jakiego króla zostały założone Łazienki Królewskie? Odpowiedzi możecie udzielać w sekcji komentarzy pod tym filmem. Zachęcamy. To był ostatni odcinek w ramach projektu Historia po godzinach. Bardzo dziękujemy za wszystkie komentarze i pozytywne reakcje pod naszymi filmami. Mamy nadzieję, że już niebawem będziemy mogli przedstawić Wam historię równie fascynujących miejsc nie tylko w Warszawie, ale w całej Polsce.